Siemano maneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak już wiecie po tytule, pokażę wam wszystkie miejscowości i miasta znajdujące się w grze Polish Car Driving. Gra polega, że wcielamy się w rolę dostawców albo kurierów, jak zwał, tak zwał, i dostarczamy je przesyłki. Jeżeli nie wiecie, jak to robić, to wysyłam was teraz do tego filmu, który znajduje się w prawym górnym rogu. Dobrze, a więc my obecnie znajdujemy się w mieście Sławno. Jest to główne miasto znajdujące się w tej grze. Następne miasto są Bobrowiczki. Znajdują się one centralnie na wyjeździe, praktycznie na wyjeździe ze Sławna, a dokładnie już wam pokazuję. Przypominam tak, żebyście jeździli zgodnie z przepisami, no bo to jest taka gra typu roleplay, czyli prawdziwego życia. No i jeżeli jeździcie nieprzepisowo, to psujecie innym graczom zabawę. Jak widzicie tutaj, najprawdopodobniej była jakaś mała aktualizacja i dodali tutaj światło. Znajdują się z każdej strony. Nie, tam, z tamtej strony też są, tylko że tam nie widać, czy działają, ale tego się dowiemy pewnie. Jak zaczęli tutaj robić, to na pewno będzie niedługo droga tam do Gdańska. A więc Bobrowiczki zaczynają się już tutaj, tak z pół kilometra od... Nie, nie z pół kilometra. A więc Bobrowiczki znajdują się tutaj, centralnie przy wyjeździe ze Sławna i są one aż do Bobrowic, czyli kolejnego miasta, które znajduje się na drodze Sławno-Malechów. Tu się już kończą Bobrowiczki i zaczynają Bobrowice. Bobrowice kończą się mniej więcej gdzieś koło fotoradaru na najbliższym zakręcie, nie na tym, tylko następnym. A propos fotoradarów, to wysyłam Was do tego filmu, który znajduje się teraz w prawym górnym rogu odnośnie wszystkich fotoradarów na mapie. Następne miasto, nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa, ale ono jest mega ukryte. Znajduje się ono przy wjeździe. O tutaj trzeba skręcić przed Krawicami, bo tutaj są Krawice, zaraz do nich wrócimy. Się idzie właśnie taką wyboistą drogą, jak możecie tutaj zauważyć, są takie kamienie.
W międzyczasie, jak jedziemy do tej miejscowości, której nazwy nie pamiętam, to możecie zostawić łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem oraz napisać w komentarzu propozycję na odcinek. No i tutaj już właśnie wjechaliśmy, tylko że się rozpędziłem i troszkę znak minęliśmy. Ta miejscowość nazywa się Smardzewo. Smardzewo. No i to jest taka mała miejscowość na końcu mapy. Tu jest kilka domków, jeden taki domek, tutaj taki domek. No i tak ciągnie się troszkę. I to jest ogólnie taki kwadracik, więc można wjechać i nie zawracać. I można, jest drugi też wjazd, którym właśnie będziemy wyjeżdżać. Już jest mega wąski, więc trzeba uważać na auto jadące z przeciwka. I ten wyjazd z tej miejscowości jest w Bobrowicach, a dokładnie tuż przy wjeździe do Bobrowic od strony Sławna. Tutaj mijamy straż pożarną w Bobrowicach i bar pod Dzikiem. Następna miejscowość na drodze, jak to Sławno-Malechów, jest to miejscowość pod nazwą Krawice. I Krawice. Aha. No i Krawice. Jest to miejscowość, gdzie łączy się droga Malechów-Sławno z drogą do Darłowa. I tutaj zaczyna się Krawice, jest tu jest zajazd skalny, jest jakiś domek. Ogólnie taka miejscowość, taka mała. I tutaj jest ta droga do Darłowa, ale zanim pojedziemy w stronę Darłowa, to chciałbym jeszcze pokazać Wam trzy miejscowości, które mieszczą się na tym odcinku drogi. I jedna jest o tutaj, gdzie jest ta firma Ulenberg, czy jakoś tak. To jest Malechówka. I ta Malechówka ciągnie się od tej firmy aż tutaj do zakrętu. A dokładnie jest tylko jeden dom. I nic więcej. A więc ja tutaj już zawrócę i widzimy się, jak już dojdę do kolejnego miejsca.
A więc następną miejscowością jest Malechowo. Jest to jedna z największych, a dokładniej trzecia największa miejscowość w Polish Car Driving. No i to jest takie zwykłe miasto. Jest tutaj kościół, domy, dużo domów. Jak to taka zajezdnia, taka zatoczka. No widzimy, że tam jest jakaś droga. Pewnie będzie niedługo. No to lecimy do kolejnego miejsca, które nazywa się Malechowo. Znajduje się ona naprzeciwko Malechówki. I się wjeżdża w taką, no prawie polną drogę. Jedzie się znowu po takich dziurach. I to jest Malechówko, przepraszam. Powiedziałam Malechowo. No i to jest taka mała miejscowość, jest kilka domków. No i tu się już kończy. Dobrze, a więc na przejeździe kolejowym jest miejscowość pod nazwą Sęczkowo. Jest to taka mała miejscowość, jak każda tutaj. Jest tutaj jakiś budynek, który się robi. Droga. I tu jest taka droga, więc jeżeli nie znajdziecie tutaj, w sensie tak, nie znajdziecie o tutaj tego domu, na przykład o tutaj tak jak 50, to trzeba troszkę dalej wjechać, o w tą drogę. I tutaj mamy jeszcze inne, nie, i tutaj mamy jeszcze inne domy. A dokładnie po drugiej stronie tak samo jest. Następna miejscowość jest to Słowino. Jest ona umiejscowiona przed lasem. Jest to tutaj taka miejscowość, to Słowino. Jest skrzyżowanie, no kilka domków, kościół i nic więcej. A następną miejscowością, która umieszczona jest na drodze z Krawic do Darłowa, jest to Domysłowice. Jest to taka miejscowość naprawdę malusieńka w porównaniu do innych, która jest często spotykana w paczkach, ale wiele osób nie wie, gdzie ona się znajduje. A znajduje się ona dokładnie Tutaj. O, tutaj i tutaj się skręca na zakręcie i tutaj mamy Rusko. Nawet twórca gry napisał Rusko the Lost Town, czyli Rusko znajduje się tutaj. No, a więc to... I ostatnie miasto znajdujące się w tej grze, które jest na razie dostępne dla nas, jest to Darłowo i znajduje się ono... Poczekajmy chwilę, aż tu się odkorkują. Oho. No, na szczęście udało się wyjechać. I tu jest ta miejscowość Darłowo. Jest to miejscowość dosyć spora, jest jedna, nie, może jest większa albo równa Sławnie. No i to było tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem na tym kanale oraz komentarz z pomysłem na kolejne filmy. No i nie będę wam już przedłużać. Życzę wam miłego dnia. Pozdro.